Dzień dobry, Szymon Wolf, zapraszam na program Druga Kawa. Dziś naszym gościem jest Judyta Gralka, główny organizator Festiwalu Książki w Opolu. Witam bardzo serdecznie.
Witam Cię.
Dlaczego warto czytać książki?
Przede wszystkim uczymy się przez książki, poznajemy nowe historie, podróżujemy z tymi książkami, z autorami, z bohaterami, więc książka jest magicznym miejscem, gdzie możemy rozwijać zarówno siebie, jak i naszą przyszłość.
Badania kilka lat wcześniej mówiły o tym, że czyta nas zaledwie kilka procent. Jedną książkę w roku. To się poprawiło. Dlaczego niechętnie sięgamy po książki?
Niechętnie sięgamy po książki, ponieważ są tablety, ponieważ są komórki, internet. Myślę, że tutaj ta przestrzeń troszeczkę została zaniedbana, natomiast ta książka wraca. Widzimy to też jako drukarnia, że faktycznie te książki są czytane, a zwłaszcza Festiwal Książki w Opolu, który mówi o tym, jak dużo osób jest. Jeśli ktoś podejdzie do nas na Plac Wolności w ten weekend, to zobaczy, co się dzieje i jak dużo osób czyta te książki i sięga do rozmowy również z autorami, do podpisów książek. Więc jak najbardziej my tutaj pokazujemy, że jednak czyta się książki, a zwłaszcza na Opolszczyźnie.
Dotarłem do badań, w których to Biblioteka Narodowa opublikowała wstępny raport czytelnictwa książek w Polsce w 2022 roku i optymizmem napawa informacja, że coraz chętniej sięgają po lekturę nastolatki. 72% badanych młodych ludzi czyta przynajmniej jedną książkę w roku, a jedna książka dla tych młodych ludzi to jest niewiele, oni czytają zdecydowanie więcej.
Tak, to jest niesamowite, co się dzieje w tym roku również, w ubiegłym. Mamy też specjalnie na festiwalu panel Young Adult, bo widzimy, że powstała właśnie ta nowa kategoria, właśnie tak jak wspomniałam, Young Adult literacka, gdzie będą najpoczytniejsze autorki i będzie ta możliwość rozmowy zarówno i podpisania też książek przez autorki. Cieszymy się ogromnie. Już w ubiegłym roku widzieliśmy, jakie były ogromne kolejki do tych autorek właśnie na festiwalu książki i ta tendencja jest rosnąca, więc tym bardziej chcemy promować i zapraszać tutaj te młode autorki na festiwal książki.
Wydawać by się mogło, że w dobie TikToka, YouTube'a, Facebooka i innych, innych mediów społecznościowych młodzi ludzie po te książki nie będą chętnie sięgać.
A jest troszeczkę inna tendencja, bo młodzi ludzie sięgają po te książki między innymi po to, żeby stworzyć TikToka, żeby stworzyć YouTube'a, żeby mieć tak zwany jakiś content, więc jakoś to ze sobą współgra i dla mnie optymistyczne jest to, że książka wśród młodych ludzi nie umiera, a rozwija się nowa kategoria, o której powiedziałaś Young Adult, czyli rozumiem, że młodzi ludzie też będą mieli jakąś propozycję swoją na targach książki w Opolu.
Zdecydowanie przygotowaliśmy przepiękną strefę właśnie tych kategorii Young Adult. Zaprosiliśmy wyjątkowe wydawnictwa, które stricte zajmują się właśnie tą kategorią. Też mogę powiedzieć już oficjalnie, że będzie premiera nowej książki Weroniki Marczak. Wydawnictwo również to ogłasza, więc rodzina Monet, która jest tak bardzo popularna, w Opolu zagości jej premiera książki. Właśnie po spotkaniu autorskim będziemy mogli również wziąć autograf od autorki. Dlatego to jest wielkie wydarzenie, właśnie takie najpopularniejsze autorki, takie najpoczytniejsze właśnie książki są u nas na festiwalu.
Mhm.
To świadczy też o randze festiwalu, że nie wybrała autorka na przykład innego miasta, tylko wybrała Opole na to miasto, gdzie chce promować swoją najnowszą książkę.
Tych targów książki jest, nie chcę powiedzieć sporo, ale jest dużo w miastach gdzieś tam będących w okolicy, bo Wrocław ma i Katowice. Ostatnio w miniony weekend były targi w Warszawie, Międzynarodowe Targi Książki, więc tych targów jest bardzo dużo. Co wyróżnia nasze targi okiem głównego organizatora? Wiemy, że to są najlepsze i wyjątkowe i tak dalej, i tak dalej, ale chcę zapytać o to, co wyróżnia nasze targi, bo podejrzewam, że no, jako główny organizator pani również gdzieś tam przemierza inne targi.
Zdecydowanie robię taki research, <laughs> tak zwany. Przede wszystkim atmosfera, która jest w Opolu, ten Plac Wolności, który jest niesamowitym miasteczkiem literackim przez te 3 dni. Zamieniamy się właśnie w czytające miasto Opole. I to widzą i wystawcy, i widzą to autorzy, dlatego tak chętnie przyjeżdżają do Opola. Jest ich co roku coraz więcej. W tym roku pobijamy rekord, powiększamy targi o ponad 40% w porównaniu do poprzedniego roku, dlatego ponad 100 wystawców, autorów jeszcze więcej, zresztą jak widać gwiazdy są niesamowite w tym roku na scenie głównej, ale również w bibliotece, gdzie będziemy mogli porozmawiać w kameralnym gronie, będziemy mogli też tutaj zawrzeć troszeczkę literatury, popisać na warsztatach kryminały, również kaligrafię japońską i tak jak wspomniałeś też akcent TikTokowy, gdzie w tym roku będziemy mieć warsztaty z TikToka literackiego.
Mhm. Czyli frontem do młodych, no niekoniecznie do młodych, frontem do nowoczesnych technologii, choć dla młodych to nie są nowoczesne technologie, tylko już w zasadzie przestarzałe. Zapytam o to, na jaki wykład, na jaką rozmowę zaprosiłabyś ludzi, którzy chcą przyjść na festiwal, bo za chwilę wymienimy te główne, może nie główne, ale osoby, które są bardziej znane, ale jako organizator główny i na jaki wykład, może wykład, na jaką rozmowę, na jakie spotkanie, z jakim autorem czekasz?
Mhm. Czekam na wszystkich. <laughs> Natomiast myślę, że czekaliśmy długo na panią Natalię da Barbaro tutaj, więc ciężko było nam ją zdobyć na festiwal, więc bardzo czekam na to spotkanie.
Mhm.
Długo czekaliśmy na profesora Miodka, w tym roku zagości na naszej scenie.
Choć daleko nie miał, bo pochodzi z Tarnowskiej Góry, a na co dzień mieszka we Wrocławiu, ale trzeba było poczekać, odczekać swoje.
Tak. Zdecydowanie. I było tak, właśnie dlatego bardzo się cieszymy na to spotkanie. W tym roku taką niespodzianką jest Aleksander Kwaśniewski, więc też jakby jest to dla nas wyzwanie jako organizatora.
Mhm.
Myślę, że ciekawą propozycją również będzie spotkanie z Andrzejem Draganem, czyli rozmowa też o AI, czyli o tej nowoczesnej inteligencji, o sztucznej inteligencji, którą zresztą się zajmuję. Więc czekam bardzo na pana Andrzeja Dragana, jeśli miałabym tak <laughs> od siebie dodać, na to spotkanie.
Mhm. Wiadomo, że główny organizator czeka na wszystkich od piątku przez sobotę do niedzieli.
<laughs> Jak najbardziej.
Pytanie, jak zaprasza się takie gwiazdy, bo podejrzewam, że powodem zaproszenia tych wszystkich osób jest wydana książka. I to jest powód, który gdzieś tam determinuje to, czy dana osoba jest. Ja czekam na spotkanie z Marią Peszek i jej książka Rozmowa z tatą, wyjątkowa lektura. No właśnie, czy to wy szukacie propozycji i piszecie do danych autorów, chcielibyśmy, abyście przyszli, czy pisząc do wydawnictw, oferując im możliwość udziału, to te wydawnictwa proponują gwiazdy, pisarzy, którzy będą brać udział w tych spotkaniach?
To zależy. <laughs> Ponieważ najpierw ja selekcjonuję, jakby wybieram osoby, które chciałabym zaprosić, wysyłam do wydawnictw, ale później w rozmowach z nimi oni również proponują mi danych autorów.
Mhm.
Więc tutaj jest ten jakby handel wymienny, <laughs> tak bym to nazwała, gdzie faktycznie staramy się jak najbardziej wzbogacić ten program.
Mhm.
Przede wszystkim staram się, żeby ten program był różnorodny, żeby każdy też znalazł swoją kategorię literatury na naszym festiwalu i pod tym kątem dobieram też autorów.
W tym roku właśnie tak to wygląda, że mamy zarówno psychologów, mamy literaturę piękną, mamy reżyserów, polityków, więc myślę, że ten program jest jakby różnorodny i każdy znajdzie coś dla siebie.
Mhm.
Mamy też akcenty oczywiście dla dzieci, tak, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy mieli również poranki dla dzieci i działania na strefie chilloutu. Również te zaplecze warsztatowe, które dla nas jest też bardzo ważne, czyli to, co się dzieje w Bibliotece Miejskiej.
Filharmonia to miejsce koncertowe, ale to będzie szczególne miejsce podczas festiwalu. Przeczytałem o takiej inicjatywie z książką na pulpicie. Spotkanie z twórczością polskiego autora Michała Alico. W niedzielny poranek Kasia i Ewelina przeczytają dla Was książkę, muzyczne ilustracje wykonają zaproszeni goście.
Tak, w tym roku współpracujemy z Filharmonią, robimy wspólne jedno wydarzenie właśnie w niedzielę i właśnie w Filharmonii odbędą się te działania.
Mhm.
Dlatego zachęcamy również do tutaj.
Szczerze powiem, nie zwróciłbym uwagi na to wydarzenie. Zwróciłem tylko i wyłącznie, bo, że tak powiem, rodzice w niedzielę chcą spędzić czas ze swoimi dziećmi i rozmawiając z niektórymi po prostu zwrócili uwagę na to, że może być to fajna inicjatywa. Zapisy obowiązują, czy każdy może przyjść?
Tak, zapisy obowiązują i prosimy odbierać wejściówki w Filharmonii, więc tam u nich w kasie można odbierać. I oczywiście jest to darmowe, więc jak najbardziej tutaj zachęcamy. A tuż po działaniach w Filharmonii, po tych wydarzeniach zapraszamy na strefę chilloutu, bo będą atrakcje dla dzieci.
Mhm.
A później spotkania autorskie oczywiście.
Festiwal Książki to nie tylko książki, a za chwilę sobie powiemy o książkach, które warto mieć w swojej bibliotece albo po które warto sięgnąć. Koncerty to też nieodłączny element festiwalu książki. Ja pamiętam Anię Dąbrowską, koncert w fajnych okolicznościach przyrody. Teraz między innymi zespół Lux Torpeda, Mick OY. Co jeszcze?
I jeszcze koncert jazzowy OWE.
Mhm.
Tutaj zespół, który składa się z 9 osób, więc naprawdę będzie tłoczno na scenie. Natomiast chcemy właśnie tak soft jazz wprowadzić na zakończenie tej niedzieli, na zakończenie festiwalu. Zachęcam bardzo, ponieważ też chciałam wprowadzić w tym roku różnorodność, żeby każdy też znalazł coś dla siebie, czyli rap, rock i jazz.
No bo rockowe granie to dość takie konkretne.
Dość mocne, <laughs> ale stwierdziliśmy, że ten zespół może pokazać coś ciekawego, jakby odmienić troszeczkę tą scenę naszą festiwalową.
Mhm.
Również mają swoją książkę, więc tym bardziej jakby zawsze ten akcent literatury musi być u nas na festiwalu.
To chcę zapytać o to, abyśmy umiejscowili naszym widzom, gdzie ten festiwal się odbywa. Znaczy, wiemy, ale jest scena, stoiska, miejsca takie kluczowe, istotne dla festiwalu książki.
Przede wszystkim Plac Wolności, który jest między Biblioteką Miejską a Filharmonią. Tutaj jest całe serce festiwalu. Natomiast jeszcze mamy te działania w Bibliotece Miejskiej, jak również w Filharmonii. Dodatkowo w tym roku wprowadziliśmy zbrodnie na pokładzie. Więc mamy rejs statkiem, o godzinie 21:30 wypływamy i mamy dwa spotkania w piątek i w sobotę. Tam się odbywają zapisy. Mamy rozmowę z autorem kryminałów, pływamy sobie po Odrze i wracamy już nocą.
Zapisy są na stronie.
Zapisy są wszystkie.
Miejsca jeszcze są?
Jeszcze było kilka miejsc na piątek, więc zachęcam. Oczywiście zapisy na stronie, wszystkie informacje są festiwalksiążkiopole.pl. Tam jest całość, zarówno plan wydarzenia, jak i wydawcy, mapki i dodatkowe informacje o autorach.
Ta główna scena, scena, na której będą odbywać się koncerty, to jest scena, która będzie umiejscowiona przed biblioteką.
Tak, standardowo przed biblioteką na tak zwanej szachownicy opolskiej, więc tam mieści się główna scena, natomiast, tak jak wspomniałam, wszystkie namioty targowe są na całym Placu Zielonym, czyli Placu Wolności.
Mhm. Rzadko jest możliwość porozmawiania podczas festiwalu z politykami takiej rangi. Mówię o spotkaniu z Aleksandrem Kwaśniewskim. Wydał książkę. Aktywność byłego prezydenta w mediach społecznościowych jest ogromna, bo wywiadów udzielił bez liku. Czy w związku z wizytą takiej osoby są jakieś dodatkowe środki bezpieczeństwa, czy to jest po prostu autor, do którego będzie można podejść, poprosić o autograf, czy będzie kordon ochroniarzy i policji osłaniał polityka, no, można powiedzieć, lewicy?
Pan prezydent przyjeżdża, żeby porozmawiać z czytelnikami, żeby usiąść, podpisać książkę, żeby też posłuchali go na scenie głównej.
Mhm.
Oczywiście będzie ta wzmożona ochrona, jest on jednak prezydentem. Natomiast zdecydowanie tutaj mamy tą przestrzeń na podpisywanie książek, na to, żeby każdy z osób zainteresowanych podeszli i porozmawiali chwilkę z prezydentem.
Są spotkania z autorami książek w namiotach i szukałem tam, bo czasami jest tak, że jest spotkanie na głównej scenie i można w namiocie spotkać. Rozumiem, że pana prezydenta raczej tam spotkać nie będzie można.
Prezydent będzie podpisywał przy fontannie naszej festiwalowej na Placu Wolności, więc tuż po spotkaniu zejdzie na fontannę i będzie tam przy fontannie podpisywał książki.
Mhm. No to będziemy śledzić, oglądać i przyglądać się temu festiwalowi, kibicować przede wszystkim, bo jest to ważne wydarzenie w przestrzeni Opola. Książki, po które warto sięgnąć w tym sezonie. To jakie książki?
W zależności jakie kategorie, bo tutaj mamy taki wachlarz możliwości, to jest nie...
Wymieńmy top 3 Justyny Gralki, Judyty Gralki książek, po które trzeba się sięgnąć.
<laughs> Judyty Gralki. <laughs> Te, które mam obecnie, to przede wszystkim właśnie, tak jak wspomniałeś, pani Marii Peszek.
Mhm.
Mam właśnie na tapecie <laughs> pana profesora Miodka, ponieważ prowadzę spotkanie. I jeszcze kogo mam u siebie, takie top, top z polskich. Myślę, że chciałam przeczytać właśnie jeszcze panią Marczak.
Mhm.
Chciałam zobaczyć fenomen tej książki, więc myślę, że tutaj te trzy.
Te trzy polecamy książki. Spotkanie z panem Miodkiem będzie, że tak powiem, dla osoby, która będzie je prowadzić, mocno obciążające, bo nie dość, że trzeba dbać o jakość pytania, to jeszcze trzeba w tym zadbać o poprawność wypowiedzi.
To będzie bardzo trudna rozmowa, natomiast już miałam przyjemność wielokrotnie rozmawiać z profesorem, tak przy ustaleniach pewnych organizacyjnych, więc jest to tak sympatyczna osoba, że wiem, że on może nawet sam sobie poprowadzi to spotkanie, tak liczę delikatnie na to.
Mhm.
Nie, oczywiście tutaj żartuję, ale <laughs>
Czyli pytanie będzie otwierające, co tam, jak tam i <laughs> pan profesor już dalej popłynie.
profesor jest niesamowity i on sam właśnie popłynie w tej całej rozmowie, więc jestem tego przekonana.
Mhm. A przygotowując się do tego spotkania z profesorem Miodkiem, kładziesz nacisk na takie tematy stricte językowe, czy bardziej dotyczące książki jednak?
Stricte językowe. Patrzę na to, na co on zwraca uwagę w swojej książce, na jakie błędy, na takie ciekawostki i myślę, że też poruszę kwestię odmian, na oczywiście końcówek tutaj, bo bardzo jest duży nacisk w tym momencie na to, żeby jednak kobiety dominowały w pewnych sytuacjach, zdecydowanie o feminatywach, więc myślę, że tutaj to jeszcze zostanie poruszone.
Mówimy o feminatywach, tak? Mhm. No właśnie, feminatywy to coś, co będzie powoli nasz... Znaczy powoli, no ten język już doświadcza tych żeńskich końcówek. To będzie coraz bardziej świadome i powszechne, bo jeszcze nie jest.
Myślę, że będzie i dążymy do tego.
Mhm.
I zresztą tak jak pan profesor Miodek mówi, to wraca, bo to już kiedyś było. To zaniknęło po drugiej wojnie światowej. Natomiast to zaczyna wracać. Myślę, że będzie to coraz częstsze.
I to będzie między innymi tematem rozmowy z profesorem Miodkiem. Profesor Miodek to nie jedyna gwiazda, w zasadzie tych gwiazd w tej konstelacji pisarzy polskich jest zdecydowanie więcej. Zapytam o jedną rzecz, która gdzieś tam dotknęła mnie przeglądając inne festiwale, bo przeglądałem programy, to już tak na zakończenie. Wiele festiwali daje akcent i kładzie malutki, ale zawsze akcent na tą książkę, na tą literaturę na Ukrainie, w Ukrainie. Czy był taki pomysł na to, żeby Opole też gdzieś tam zaproponowało coś ludziom, którzy przyjechali do nas z Ukrainy?
Jak najbardziej. Mamy w bibliotece spotkania właśnie z autorką z Ukrainy, więc zachęcamy, będzie również tłumaczenie na język polski, dlatego jak najbardziej mamy tutaj akcent zarówno Ukrainy, mamy też akcent czeski, przyjeżdża autorka z Czech, więc też w bibliotece będzie można porozmawiać z nią i w tym roku wprowadziliśmy spotkanie w języku śląskim, więc będzie również spotkanie w języku śląskim w bibliotece w niedzielę.
Już po tych ukraińskich autorach i czeskich chciałem powiedzieć, robi nam się międzynarodowo, <laughs> ale tu Śląsk, więc no, dla niektórych jest to ukryta opcja niemiecka, dla nas jest to przede wszystkim Śląsk i tylko Śląsk.
Zachęcamy. <laughs>
Zapraszamy bardzo serdecznie. Siódmy Festiwal Książki zaczyna się dzisiaj, czyli w piątek, przez sobotę i trwa do niedzieli. Światełkiem do nieba się kończyć nie będzie, ale będzie się kończyć delikatnym, fajnym koncertem jazzowym. Więcej informacji oczywiście na stronie.
Zdecydowanie zachęcam, zapraszam serdecznie. Literatura to coś pięknego.
No to my zapraszamy na ten festiwal, a zapraszała Judyta Gralka, główny organizator Festiwalu Książki w Opolu, siódmego festiwalu. Dziękujemy bardzo za dzisiejszą drugą kawę.